Ten podcast może dalej istnieć i się rozwijać dzięki Państwa wsparciu w serwisie patronite kropka p l. Edukacja. Geoedukacja. Ciekawostki geoedukacji. Powódź jako klęska żywiołowa. Powódź to wezbranie wody przynoszące szkody człowiekowi i gospodarce narodowej. To także jedna z najgroźniejszych klęsk żywiołowych. Powodzie w ciągu dwudziestego wieku zabrały życie około dziewięciu milionom osób. Pozostałe klęski żywiołowe, takie jak trzęsienia ziemi, wybuchy wulkanów i inne, pozbawiły życia dwa miliony ludzi. Wśród przyczyn powstawania strat materialnych także na pierwszym miejscu znajdują się straty wywołane powodziami. To one powodują trzydzieści dwa procent wszystkich strat. Dalej są cyklony trzydzieści procent, susze dwadzieścia dwa procent, trzęsienia ziemi dziesięć procent i pozostałe klęski odpowiadają za sześć procent strat materialnych. Wezbrania wód płynących, które prowadzą do powodzi, zależą od wielu czynników, wśród których możemy wymienić zarówno czynniki naturalne, takie jak klimat, rzeźba terenu czy budowa geologiczna, ale także działalność człowieka, który zmienia charakter podłoża czy wycina lasy. Powodzie występują przede wszystkim w dwóch porach roku. Na wiosnę wywołane są wodami roztopowymi powstałymi ze zgromadzonych opadów śniegu w czasie pory zimowej, a w lecie powstają głównie wskutek obfitych opadów deszczu. W zimie nieco rzadziej, ale pojawiają się powodzie spowodowane zatorami lodowymi albo śryżowymi na rzekach. Niezależnie od pory roku mogą się pojawiać powodzie w ujściowych odcinkach rzek, które są powodowane wiatrem. Powodzie sztormowe czy cofki powodziowe. Najtragiczniejsza w skutkach znana nam powódź miała miejsce w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku w Chinach, gdzie w wyniku wystąpienia z brzegów rzeki Huanghe, czyli Żółtej Rzeki, śmierć poniosło nawet do czterech milionów osób. Rozbieżność tutaj jest bardzo duża, bo najniższe szacunki mówią o przekroczeniu liczby czterystu tysięcy ofiar. Jeszcze wcześniej, bo w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku, również na Żółtej Rzece, powódź doprowadziła do śmierci dwóch milionów osób, a minimalne szacunki mówią tutaj o liczbie dziewięciuset trzydziestu tysięcy.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, również w Chinach, zginęło około pół miliona osób. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym blisko nieco ponad sto czterdzieści tysięcy. W tysiąc dziewięćset jedenastym znowu około stu tysięcy. Chiny są tym krajem, w którym powódź odpowiada za największą liczbę ofiar śmiertelnych. Krajem często nawiedzanym przez powodzie sztormowe jest Bangladesz, który ze względu na swoje położenie, czyli delta rzeki i również mała wysokość nad poziomem morza, jest szczególnie mocno na nie narażony. Ogółem w tym kraju w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem dziewięćdziesiąt jeden zginęło ponad milion ludzi, a straty materialne wyniosły około dwudziestu pięciu miliardów dolarów. Straty poniesione w wyniku katastrofalnych powodzi przekraczają roczne nakłady budżetu tego kraju na rozwój społeczno-gospodarczy. Jeżeli weźmiemy pod uwagę liczbę osób, które ucierpiały w wyniku powodzi, to zdecydowanie na pierwszym miejscu znajduje się powódź z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku w Chinach. Wtedy poszkodowanych zostało blisko ćwierć miliarda ludzi. W dziewięćdziesiątym pierwszym ponad dwieście milionów, w dwa tysiące drugim sto dziewięćdziesiąt milionów i generalnie w pierwszej dziesiątce powodzi pod względem liczby osób dotkniętych przez nią w dziewięciu przypadkach będzie znajdował się jeden kraj – Chiny. Tym jedynym wyjątkiem w pierwszej dziesiątce będą Indie i powódź z lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, kiedy liczba osób poszkodowanych w wyniku powodzi przekroczyła sto dwadzieścia milionów. To powodzie są także klęską żywiołową, która dotyka największego obszaru. W Chinach i Korei Południowej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku pod wodą znalazło się ponad dwadzieścia jeden milionów hektarów upraw. Podczas wielu wylewów rzek, zwłaszcza w krajach gęsto zaludnionych, giną tysiące osób. Wielkie obszary znajdują się pod powierzchnią wody, wiele rodzin traci dach nad głową. Gwałtowne wezbrania najczęściej nawiedzają kontynent azjatycki. W dwudziestym wieku odnotowano tam około tysiąca groźnych powodzi, czyli dziesięć dla każdego roku. Poza powodziami typowymi dla kontynentu europejskiego, czyli tymi powstającymi w wyniku opadów, wiosennych roztopów śniegu lub powodzi zatorowych, równie katastrofalne są powodzie sztormowe nawiedzające wybrzeża kontynentu, chociażby we wspomnianym wcześniej Bangladeszu.
Kolejnym specyficznym typem powodzi dla Azji są wtargnięcia fal tsunami na kontynent, tak jak miało to miejsce w Tajlandii w dwa tysiące czwartym roku. W Azji liczba osób poszkodowanych w wyniku powodzi osiąga niemal zawsze kolosalne rozmiary. W państwach wysoko rozwiniętych liczba ofiar jest liczona przeważnie w dziesiątkach, a nie tysiącach lub milionach, za to straty materialne mają tam olbrzymie rozmiary. Europa, pomimo niewielkiej liczby ofiar w odniesieniu do innych kontynentów, przoduje w kosztach związanych z klęską powodzi. Porównując ze sobą Europę i Azję, okaże się, że średnie straty powstające w wyniku katastrofalnych powodzi są niemal dwukrotnie wyższe niż w Azji, za to w Azji średnia liczba ofiar jest niemal trzysta razy większa. Łącznie w dwudziestym wieku w Azji sto dwadzieścia pięć milionów ludzi zostało pozbawionych dachu nad głową. Ponad dwa i pół miliarda ludzi ucierpiało w wyniku powodzi. Rannych zostało niemal milion dwieście tysięcy osób, a zginęło niemal siedem milionów. Na Ziemi nie występują praktycznie miejsca wolne od powodzi. Także w krajach o suchym klimacie mogą pojawić się katastrofalne wezbrania. Woda padająca na zeschniętą glebę w dużo większej części będzie spływać po powierzchni niż w nią wsiąkać. Oczywiście niektóre kraje są o wiele bardziej narażone na ten rodzaj klęski żywiołowej niż pozostałe. I tutaj oczywiście zdecydowanie na pierwszych miejscach plasują się kraje znajdujące się w Azji Południowo-Wschodniej, a szczególnie omawiane wcześniej Chiny. Powodzie to zjawisko naturalne, które występowało w przeszłości i będzie dalej występować. Zagrożenia tego nie da się praktycznie zlikwidować. Wręcz przeciwnie, obecne powodzie powodują coraz większe straty materialne, a stany wód oraz przepływy przekraczają często absolutne notowane maksima.